Duma Stolicy.pl, jesteśmy z Mateuszem Tobiaszem po pierwszym zwycięskim spotkaniu Polonii ze Stalą Stalowa Wola. Tobi, fajnie wrócić między słupki?
Oj, na pewno bardzo fajnie.
Jak oceniasz ten mecz? Stalówka była ciężkim rywalem?
To znaczy bardzo ciężki był mecz, zresztą no, na wyjeździe zawsze ciężko się gra, ale tak jak widać nie liczy się gra, ale wynik musimy punktować.
Nie złożyłeś jeszcze broni, jeśli chodzi o miejsce w bramce? Czy jest szansa, że z Elblągiem będziesz stał?
Nie wiem, ocenią to trenerzy na pewno, ale ja nie mam zamiaru się poddać, będę walczył do końca.
No taką lekką prywatę muszę cię podpytać, czego tak tylko ciebie wysyłają tutaj teraz tak do rozmów z nami, no bo tak przedtem było was więcej, teraz jednego tylko piłkarza udzielacie.
Nie jestem w stanie ci odpowiedzieć nawet na to pytanie. Zostałem wytypowany, więc jestem.
Awansowaliście na miejsce już bezpieczne. Jakie są wasze cele na tą rundę? Jak najwyżej, czy tak jak prezes mówił w jednym z wywiadów, jeszcze chcecie o tą czwartą lokatę powalczyć?
No zdecydowanie, jeżeli się będzie dało, to jeszcze wyżej będziemy chcieli. Wiadomo, że póki mamy matematyczne szanse, to nie mamy zamiaru odpuszczać w ogóle.
To mogę cię jeszcze tylko zapytać o nowego kolegę, jeśli chodzi o bramkarzy. Jak ocenisz go?
Znaczy ciężko mi jest go ocenić. W sparingach wyglądał dość fajnie, w treningach też wygląda dość fajnie. Jedyne co, to ciekaw bym był, jak wygląda właśnie w ligowych meczach, bo to wiadomo, że ani sparing, ani żaden trening nie jest temu równy.
Dziękujemy za czyste konto i za zwycięstwo. I liczymy, że nie ostatnie.
<laughs> A ja dziękuję za wywiad. <laughs>
Dzięki.